Szanowni Państwo, dzisiaj poznamy odpowiedź na najważniejsze pytanie. Kto sięgnie po puchar w tej edycji Champions League? Komu uda się dziś zdominować drugą drużynę? Drodzy Państwo, na ten mecz czekała cała piłkarska Europa, pewnie i świat. Już za dwie godziny, a może nieco szybciej, poznamy zwycięzcę tegorocznej UEFA Champions League. Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a dzisiejszy finał komentować będzie ze mną oczywiście Jacek Laskowski. Widzew Łódź mierzy się z Lechią Gdańsk.
Dzisiejszy mecz jest czymś absolutnie wyjątkowym. Drużyna, która dziś wygra, wespnie się na piłkarski szczyt. Wygrana finału Champions League to przepustka do klubu legend i zapewnienie sobie chwały.
A oto skład, w którym zacznie mecz Widzew Łódź. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Podejrzewam, Jacku, że postawią dzisiaj na intensywny pressing.
O tak, to ich ulubiona taktyka. Oni niezwykli cierpliwie czekać na rywala na własnej połowie. Ważnym elementem jest dla nich dobre przygotowanie kondycyjne, które pozwala dużo biegać po boisku i bez przerwy nękać przeciwnika. Trudno się gra przeciwko takiej drużynie, która nie pozwala spokojnie rozegrać piłki.
I zaczęli. Finał UEFA Champions League już trwa. Dziś poznamy najlepszą europejską drużynę klubową tego sezonu. Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Teraz może być groźnie. Dobra akcja, ale jeszcze lepsza interwencja w obronie. To mogło zakończyć się bramką. Strata Widzewa. Udane wejście, akcja przerwana. Dużo teraz odbiorów w środkowej strefie. Ciężko o składną akcję. Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Co wyjdzie z dośrodkowania? Ale pewnie teraz dochodzi do tego bramkarz. Wybija piłkę. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Doskonała piłka za obronę. Dochodzi do piłki, jest groźnie. Widzowie domagają się strzału. Celne, prostopadłe zagranie. I tak wybronił ten strzał niesamowicie. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Nie najlepsza interwencja w obronie. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Bezpardonowy atak, po którym zdobywa piłkę. Widzew wznowi grę z autu. Nie kombinuje, wrzuca. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. No i przejmuje teraz piłkę. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Dochodzi do podania. Groźnie. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
Ponownie oglądamy teraz tę bramkę. Nawet ci, którzy zawsze lubią winić bramkarza, tym razem chyba nie będą mieli zastrzeżeń do jego postawy. Doskonale się zachował za pierwszym razem, dobrze wybronił, ale drugi strzał to było już za dużo.
Rywal bez problemu odbiera im piłkę. W skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Piłka trafia w poprzeczkę, zabrakło może centymetra. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Widzew próbuje ataku boczną strefą boiska. Szansa na strzał. Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. Piłka mija bramkę. Kiepski to był strzał. Można było znacznie więcej wycisnąć z tej sytuacji. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Wybijają piłkę poza boisko. Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Naprawdę udana interwencja. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Ależ teraz będzie okazja! Uwaga, wciąż niebezpiecznie! O, to była świetna okazja, by podwyższyć prowadzenie w tym meczu.
Nie mam pojęcia, jak tego nie wykorzystał. Nadal prowadzą jednym golem. Takie sytuacje mogą się później zemścić.
Musi teraz grać pod presją. I tracą teraz piłkę.
Ryzykownie, ale skutecznie. I mamy korner dla Widzewa. Drużyna z Łodzi spróbuje powalczyć o kolejnego gola, który dałby im większy spokój. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Świetne wejście, piłka odebrana. No i zmiana posiadania piłki. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Będzie ostateczny cios! Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Niewiele czasu zostało, ale może z tej akcji coś wyjdzie. Może wyrównają. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Była szansa na kontrę, ale to musi być wszystko lepiej rozegrane. Naciskają. Koniec spotkania! Znamy ostatecznie.